Powiedz mi, jak masz na imię?
Szymon Dyktoń.
Napisałeś list, słyszałam, w tym roku do świętego Mikołaja. Co tam w tym liście się znajduje?
Zabawki.
Jakie to zabawki?
Kopa, kopala i, i ciężarówka.
Dlaczego akurat tutaj samochody?
Em, dla samo, a, a nawet ja się nazywam Szymon Dyktoń.
Mhm. A powiedz mi teraz coś o tym Mikołaju. Co tam w tym liście napisałeś i co myślisz, że ci przyniesie?
E, Tila i kopale.
Mhm. I tylko tyle? Nie chcesz nic więcej?
Nie, nie.
A powiedz mi, Szymuś, byłeś grzeczny w tym roku bardzo?
Tak. Tak, tak.
Cały rok? Tutaj u pani w przedszkolu też y, nie przeszkadzałeś i cały czas fajnie się bawiłeś, grzecznie, tak?
Mhm.
To przyjdzie ten Mikołaj.
Tak.
A tutaj masz taką fajną czapeczkę na główce. Powiedz mi, jak wygląda Mikołaj?
E, ma ubranie czerwone i czarne i, i białe.
I co on robi?
E, dawa dzieciom e, prezenty.
A jakim dzieciom daje te prezenty?
E, Jance.
Powiedz mi, jak masz na imię?
Michalinka Gawłowska.
Michalinka, powiedz mi, kim jest Mikołaj?
Mikołaj to taki pan z długą, białą, siwą brodą.
No a powiedz mi, w co jest ubrany?
Biało-czerwoną czapkę i koszulkę.
I coś robi ten Mikołaj?
Rozdawa prezenty.
I on, to, on przychodzi do wszystkich dzieci, czy jak to wygląda?
Te dzieci, które są grzeczne, to do nich przychodzi Mikołaj.
A to trzeba sobie zasłużyć, tak?
Tak.
A ty napisałaś list w tym roku do świętego Mikołaja już?
Tak.
I co tam w tym liście napisałaś, powiedz mi?
L O L Surprise chcę dostać i foremki do ciastoliny Play-Doh.
No to musiałaś być bardzo grzeczna w tym roku i przyjdzie, nie?
Jestem zawsze bardzo grzeczna.
Jak masz na imię?
Iga.
Gosia, powiedz mi, kim jest Mikołaj? Widzę, że masz podobną czapeczkę tutaj jak ma Mikołaj i kolory. To powiedz mi, co to są za kolory, gdzie tam ubiera się Mikołaj?
Biały i czerwony.
Czyli tak go rozpoznać najlepiej, no nie? A co on robi?
Przynosi dzieciom prezenty.
A ty napisałaś już list w tym roku do Mikołaja?
Tak.
Co tam napisałaś? Co byś chciała dostać?
Lego i lalkę.
Jaka ta lalka miałaby być?
Roll surprise.
O, LOL Surprise to, to piękna laleczka. I jeszcze jakieś prezenty, czy poza tym już wszystko?
Wszystko.
Wszystko. To musiałaś być chyba grzeczna bardzo, nie? W tym roku.
Tak.
A do jakich dzieci przychodzi Mikołaj?
Do grzecznych.
Grzecznych, czyli co, do tych grze- niegrzecznych nie przychodzi w ogóle?
Nie.
To trzeba zasłużyć, nie? Przez cały rok.
Tak.
Powiedz mi, jak masz na imię?
Wiktoria.
Wikusia, a powiedz mi, y, napisałaś list do świętego Mikołaja już?
Tak.
Co byś chciała dostać?
Lalkę.
Jak masz na imię?
Oskar.
Oskarek, powiedz mi, co napisałeś w liście do świętego Mikołaja?
Strażaka sama.
Tak? I jeszcze coś?
Um, kopale.
A dlaczego strażak sam?
Bo, bo ja lubię strażaka sama.
Strażak to taki bohater, nie? To ty też jesteś takim bohaterem, prawda? A jaki jest święty Mikołaj?
Czerwoną czapkę ma i, i, i ma białą czapkę.
I do kogo on przychodzi?
To ze wszystkich dzieci.
Izunia, jak wygląda święty Mikołaj? Napisałaś list do świętego Mikołaja w tym roku coś? Bo co roku na pewno dostajesz prezenty, no nie?
Tak.
I co byś chciała dostać? Hmm? Masz tutaj, widzę, piękną sukieneczkę, to pewnie jakąś laleczkę taką, prawda? W takiej...
Tak.
Tak. Co jeszcze? Czym się lubisz bawić? Widzę, że jesteś bardzo grzeczna, to na pewno przez cały rok byłaś, to i zasłużyłaś.
No.
Przyjdzie Mikołaj, nie?
Tak.
A w co Mikołaj jest ubrany? Popatrz, tutaj dzieciaki mają takie czapeczki. Jaki to jest kolor? Widzisz? Czerwony, nie?
Tak, czerwony.
I tutaj co jest jeszcze? Biały.
Biały.
Biały. To Mikołaj w takim przychodzi ubraniu, nie?
Tak.
Tak? To przyjdzie w tym roku na pewno. Jak masz na imię?
Adaś.
Adaś, powiedz mi, będzie Mikołaj u ciebie w tym roku? Napisałeś list? Co byś chciał dostać?
Witajkę i szopki.
Mhm. A jaki jest Mikołaj? Powiedz mi, jest jakoś ubrany? Jakieś ma kolory?
Czerwony i biały.
I do kogo przychodzi?
Do grzecznych dzieci.
Tak? A co z tymi niegrzecznymi? Te, te niegrzeczne też coś dostają? Nie dostają nic. No to trzeba sobie zapracować przez cały rok, nie? A ty byłeś grzeczny, tak? Panie to mogą potwierdzić z przedszkola? Tak. Grzecznie się bawi, nie? No to Adaś, przyjdzie ten Mikołaj niedługo, już za kilka dni czekasz, nie? Musisz się jeszcze zastanowić, nie? To jeszcze kilka dni pewnie, nie? A piszesz co roku listy? Z rodzicami?
Tak.